Dzień dobry, kociokwik, piwny głos w waszych domach.
I dzisiaj będziemy mówić o czymś bardzo piwnym i czymś, co jest tematem głośnym.
Ym,
W dosłownym...
dosłownie i w przenośni.
Tak, czyli o granatach.
Tak.
Jeden z ulubionych tematów jepiwki, jeden z ulubionych e, tematów e, wszystkich tych, którzy hejtują polski krawcik.
Myślę, że nie tylko i piwki, bo to jest temat bardzo nośny, potencjalnie niebezpieczny.
E, to prawda, może być rzeczywiście niebezpieczny.
Może kogoś zabić.
No dobra, może zacznijmy od tego, co to w ogóle jest.
Tak.
O co chodzi z tymi granatami?
Więc tak, w ogóle mm, zacząć należy od tego, że jeżeli otwieramy piwo i ono nam ucieka z butelki, to nie zawsze jest to potencjalny granat. Bo to jest zjawisko znane jako gushing, który jest, dzieli się na pierwotny i wtórny. Pierwotny to są wywołane przez metabolity pleśni, czyli jeżeli piwo robione było ze słodu kiepskiej jakości, albo jeżeli ktoś słodował to sam i nie do końca zna proces, to może się coś takiego zdarzyć. Piwo ma dobre nagazowanie, ale ponieważ są te metabolity, one powodują wypienienie się i uciekanie. Ale nas bardziej interesuje wtórny.
Mhm.
I wtórny się zdarza, bo pierwotny raczej się nie powinien zdarzać w piwach komercyjnych, bo jednak słodownie mają swoje standardy i raczej takich rzeczy nie powinny wypuścić na rynek. A wtórny może wynikać z jakichś drobnych cząsteczek, na przykład jak są chmieliny w butelce. To nam się kiedyś zdarzyło. Piwo było, miało dobre nagazowanie, natomiast w środku były chmieliny, one powodowały wypienienie i piwo uciekało z butelki. Może być jakaś, jakieś uszkodzenia butelki od wewnątrz, że jest jakaś chropowatość, która też powoduje nukleację i ucieczkę C O dwa.
Mhm.
Podobno mogą być takie rzeczy jak resztki ziemi okrzemkowej z filtracji, ale to wszystko dotyczy piwa, które jest normalnie nagazowane. A to, co nas najbardziej interesuje, to jest przegazowanie.
Mhm.
No bo to, żeby piwo wybuchło, żeby butelka wybuchła, to musi być wysokie ciśnienie, czyli mamy, mamy ciecz i mamy tą um, przestrzeń między, między cieczą a butelką. I jeżeli jest tam duże ciśnienie, no to ono wzrasta, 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 aż po prostu już nie, nie ma gdzie uciekać, no bo jak? Więc otwiera sobie drogę na wolność i butelka eksploduje.
No właśnie, to nie jest nigdy przyjemne, jak taka butelka eksploduje.
No nie. Ani dla butelki, ani dla ludzi dookoła.
Yy, I czy myślę, że butelka niekoniecznie to odczuwa, natomiast ludzie do, dookoła mogą to odczuć.
Mhm.
No i teraz pojawia się zawsze takie pytanie przy okazji każdego granatowego wybuchu. Czy to była wina badylarza, czy to wina browaru?
E, zawsze to jest wina browaru. No zawsze to jest wina browaru, no bo to jest produkt, za który browar bierze jakąś tam odpowiedzialność. No dobra, ekstremalne przypadki, jeżeli piwo stało w bardzo wysokiej temperaturze, ponieważ dwutlenek węgla rozpuszcza się tym lepiej, w przeciwieństwie do na przykład cukru w herbacie, tym lepiej się rozpuszcza, im mniejsza, niższa temperatura. Czyli jeżeli mamy piwo, które jest bardzo mocno gazowane, przegazowane i serwujemy w temperaturze bliskiej zera, to będzie ok, ten dwutlenek tam będzie. Natomiast podgrzewamy, podgrzewamy, dwutlenek ucieka. Sam widziałem palenie butelki, puszki Lecha na jednym ze zlotów Browarbizu.
Browar bis.
To, to Promil, Marcin Surdyka z Rekraftu, on lubił palić rzeczy i kiedyś została wrzucona puszka Lecha.
Lubił palić rzeczy, no.
Taki mały piroman. Została wrzucona puszka Lecha do ogniska, no i temperatura rosła. Piwo normalnie jest nagazowane, ok, nic mu się nie stanie. Natomiast temperatura rośnie, rośnie, zwiększa się to ciśnienie i w końcu, w końcu uciekło.
No dobrze, jak to wyglądało?
Nie wybuchło, tylko po prostu rozszczelniła się puszka i zaczęło syczeć hmm. i chyba już nawet się zaczęło, powoli zaczęło się gotować, po prostu całość się wygotowała.
To w sumie ładnie.
Tak, bardzo, bardzo nieinwazyjne to było.
Bo na doświadczenia z puszkami w polskim krafcie są różne.
Mhm.
To może porozmawiajmy o tym, jak to jest w tym polskim krafcie, co się dzieje.
Dzieje się różnie. No, <laughs> przede wszystkim, jakie są powody możliwe, prawda?
No właśnie.
Co może spowodować, bo jest, efekt jest taki, jest przesycone C O dwa. Ale dlaczego jest przesycone C O dwa? Jest kilka możliwości. Więc pierwsza, niedostateczne odfermentowanie. Czyli <clears throat> na przykład drożdże były w gorszej kondycji, czy zostało ich zadane za mało, czy warunki fermentacji były nieoptymalne. I tam są jeszcze cukry, które drożdże mogą dojść. Nie zrobiły tego w czasie fermentacji w browarze. Piwo było niefiltrowane, niepasteryzowane, więc te drożdże wciąż są w butelce. Podejmują jeszcze pracę, zwiększają ciśnienie, bum. Może być zakażenie. No bo to, co, czego drożdże zwykłe, szlachetne nie zjedzą, drożdże dzikie czy bakterie bardzo chętnie. Dzikie drożdże, no, nie. Dzikie drożdże są w stanie zjeść beczkę. Nie od razu, ale są w stanie żywić się ligninami w beczce, więc po iluś tam setkach pewnie lat są w stanie zjeść beczkę.
No.
Źle przeprowadzona fermentacja, jeżeli browar przeprowadza fermentację, takich jest coraz mniej, ale tutaj najłatwiej o błąd, czy to złe rozmieszanie czynnika, czy do jednej butelki będzie za dużo cukru, do drugiej za mało, czy po prostu za dużo tego czynnika do fermentacji.
Rzecz, która jest teraz popularna, hop creep, czyli przy mocnym chmieleniu na zimno.
Mhm. Popularna to może niewłaściwe słowo.
No i nie, jest popularna.
<laughs> Jest, no <laughs> jest często spotykana, tak bym powiedziała.
Nie w takim znaczeniu, jakby się chciało. Za często, czyli jest popularna.
No popularna to by znaczyło, że jakoś jest poszukiwana też, no niekoniecznie.
No zdarza się.
No dobrze, czepiam się słówek, kontynuuj, przepraszam.
Może wśród jakiejś... Tak. Hop creep okazuje się, że jak się dużo chmieli na zimno, w chmielu są alfa i beta amylazy, więc zwiększa się ilość cukrów fermentowanych, fermentowalnych w piwie. I jeżeli tam są wciąż żywe, aktywne drożdże, to jeszcze dofermentują, więc są w stanie dojeść. To zwłaszcza przy neipach, bo jeżeli piwo jest wytrawne i nie ma tam za bardzo cukrów do dojedzenia, no to nie ma tematu, więc brud na przykład można chmielić ile się chce, bo tam już nie ma co.
Mhm.
Wszystko zostało zjedzone, więc jest bezpieczne. Niedopasteryzowanie, które tak wyszło z różnych rozmów, bo kilka piw zero albo niskoalkoholowych zostało wycofanych, bo wybuchały, czy piwa z owocami, które były pasteryzowane.
Mhm.
Się zastanawiam, no, ale jak? Przecież ono było pasteryzowane, to jest niewykonalne. Okazuje się, że może się pojawić coś takiego, że jeżeli mamy owoce albo mamy jakąś większą ilość drożdży czy jakieś osady, niby pasteryzacja jest ok, ale w środku takiego robi się takie enklawy, powiedzmy, drożdżowe i tam w środku temperatura może nie być wystarczająca, czyli może to funkcjonować jako taki izolator i w środku zostaną żywe drożdże, które mogą podjąć pracę, mimo że piwo jest spasteryzowane i nawet dostało tyle jednostek, ile potrzeba.
Mhm.
Może być butelka po prostu uszkodzona i ciśnienie jest w normie. Może to być jakiś na przykład Weizen, który ma wyższe nagazowanie, ale butelka powinna jeszcze wytrzymać na luzaku, nawet jeżeli stoi na półce. Ale jest jakieś uszkodzenie szkła, jest jakieś miejsce, gdzie butelka jest słabsza i bęc. No i to, co mówiliśmy, zła temperatura przechowywania, która jest raczej najmniej prawdopodobna, ale jeżeli któreś z tych czynników występują równocześnie, to to samo piwo może w lodówce zachowywać się bardzo fajnie i nic mu się nie stanie, ale na półce może...
No dobrze, no ale umówmy się, w większości przypadków piwo, yy, jeżeli trafia do sklepów, to przynajmniej przez jakiś czas się znajduje poza lodówką, bo jest mało samochodów chłodni, które dostarczają.
Tak.
Nie wiem, czy w ogóle się zdarzają, szczerze mówiąc.
No tak, no kurierzy... No browar za ściankę, chociaż to do niej nie ma butelek, ale... Bro... Znaczy nie, ma butelkę, co ja gadam. Ma butelkę.
Ma.
Browar za ścianki. Browar specjalnie kupił samochód chłodnie, żeby rozwozić kegi i on praktycznie wszystkie kegi rozwozi sam.
No ale to jest jeden z bardzo wielu tak naprawdę. W sensie, yy, chodzi mi o to, że to jest...
Bardzo nie... Niewielu ma takich.
Tak, niewielu takich jest, wielu jest takich, którzy tego nie robią, yy, także no.
No jak się wysyła kurierem e, petajnera zastreczowanego czarnym streczem, W lipcu.
I kurier jeszcze to zostawia na chodniku, bo <laughs> uznaje, że to jest dobry pomysł.
Pół, pół biedy, jeżeli zostawia na chodniku przed otwarciem lokalu, bo postoi to na słoneczku godzinkę.
Mm.
Gorzej, jeżeli zostaje to, ma, dostar- ma zostać dostarczone w piątek, ale nie, bo coś. I tak sobie stoi na placyku pod, słon- pod wiatą czterdzieści stopni i się grzeje, i się dopasteryzowuje.
Tak, dlatego też e, czasem pojawiają się wątpliwości co do tego, dlaczego jakieś piwo smakuje tak w jednym lokalu, a w innym lokalu inaczej, bo po prostu mogło przebyć zupełnie inną drogę.
Mogło być to, jest wiele możliwych czynników.
Znaczy oczywiście jest wiele moż- możliwych czynników, głównie to jest to, że jest niewyczyszczona instalacja.
<clears throat> Albo na przykład w czasie rozlewu beczka nie była dostatecznie przedmuchana dwutlenkiem i zostało tam trochę tlenu, więc...
<laughs> Hmm. No dobra, <clears throat> ale odbiegliśmy od tematu, którym są granaty.
Tak.
Takim oryginalnym granatnikiem polskim jest doktor Brew, który swego czasu miał tyle przygód nieprzyjemnych z granatami, że został jakoś tak skategoryzowany, tak, jako ten,
Mhm. Mhm. Zaszufladkowane, tak. Jako broń masowego rażenia.
może niekoniecznie masowego, ale tak, broń na pewno.
No, ale broń rażenia, tak. No tak, to był słynny Be Free truskawkowy, który...
Mhm.
Są legendy, że jeszcze gdzieś są palety tego piwa w kącie magazynów hurtowni i się ludzie boją tego zbliżać. Się buduje mur dookoła tego.
Nie no.
<clears throat>
No w każdym razie butelkami piwa y, lepiej się nie bawić. Y.
No nie, nie dawać dziecku.
<laughs>
A kega to już zwłaszcza. Bo butelki, okej, butelka eksploduje, może kogoś zabić, może wywołać reakcję łańcuchową.
Tak. Mhm.
Jeżeli obok są inne też ym,
Takie delikatne, gdzieś tam na włosku wiszą.
mam.
No to, to może być ten czynnik.
Ale mogą też wybuchnąć kegi, co jest, co jest bardziej efektowne nawet, bo keg ma trzydzieści litrów.
Mhm. I to się zdarza. Mhm. I potem trzeba to sprzątnąć.
No, mopowanie podłogi w chłodni, mm, przerabiane. Nieraz.
No. I jak się wtedy browary zachowują takie, ym, które wyślą wam kega wybuchającego?
No się spotkałem trzy razy z, takim, z taką sytuacją. Raz nie było w ogóle dyskusji. Od razu wysłali nowego kega i jeszcze, jeszcze coś tam, jakaś dodatkowa rekompensata. A raz po prostu browar stwierdził, hmm, wasza wina, badylarze. Nie powiem oczywiście, jaki to browar, więc nawet nie pytajcie.
Mhm.
Zaoferował nam ewentualnie zniżkę na kolejne piwo.
No i potem już po prostu nie zamawialiście z tego browaru, bo po co?
Tak, trafił na, trafił na czarną listę.
Także nie warto się tak zachowywać.
No. Znaczy, wiesz co, no to browary, które mają małą sprzedaż i tak gdzieś to upchną, więc może nie, nie musi im, nie musi im zależeć na tym specjalnie.
Ja no wiem.
Do czasu oczywiście.
No. No do czasu.
No ale...
Ale zazwyczaj browary zachowują się w porządku, oferują jakąś rekompensatę, czy tam wymianę.
Mhm.
Zresztą podobnie jest z problemami butelek wybuchających.
Butelki częściej wybuchają, bo,
No oczywiście, no dużo częściej, bo jest ich więcej.
bo nawet jeżeli mamy taką, takie piwo na granicy wybuchu, jednak w beczce zawsze warunki przechowywania są lepsze.
Mhm.
Po pierwsze, w transporcie inna bezwładność temperaturowa. To jest karton, to trzyma temperaturę lepiej, nawet jeżeli jest ciepło.
Mhm.
No i w pubie zazwyczaj trafia do chłodni. Beczki nie stoją na słońcu, nie stoją w cieple.
Zależy od pubu. Nie wszystkie puby mają chłodnie, nie wszystkie mają duże chłodnie. Te, w których ty pracowałeś lub pracujesz, mają, ale
No tak, ale nawet jeżeli nie ma dużej chłodni, to jest jakieś miejsce przynajmniej zacienione, gdzie jest niższa temperatura.
zazwyczaj tak. Tak.
No i też keg zazwyczaj krócej, mniej czasu spędza od przyjazdu do podłączenia.
Mhm.
Bo jeżeli kegów mamy zapasu naście sztuk, czy sto sztuk nawet, to one jednak zrotują w ciągu miesiąca, a raczej nawet krócej. Natomiast butelki, jeżeli jest ich dużo, no to one mogą stać dłużej, do końca terminu albo dłużej.
Mogą stać dłużej i często są wystawiane na półkach w sklepach, w których nie ma klimatyzacji albo ta klimatyzacja działa tak sobie.
Bo o chłodni i o lodówkach to już w ogóle nie ma co marzyć.
Tak, nawet się zastanawialiśmy nad, nad tym, jak bardzo nieopłacalne byłoby zrobienie sklepu specjalistycznego, który miałby odpowiednią temperaturę.
No musiały być ceny odpowiednio dostosowane do tego, co by oznaczało, że ludzie by tam nie kupowali, bo byłoby za drogo.
Ja to widzę tak jak te, ten dział w makro z mięsami, w którym jest po prostu cały czas zimno.
Mhm.
Przy wejściu wiszą kurtki, które można sobie wypożyczyć, żeby, <laughs> żeby nie zmarznąć w środku. No i no takie warunki byłyby najlepsze, chociaż tam jest chyba troszeczkę za niska temperatura mimo wszystko dla piwa, ale
Nie, za piwo byłoby okej.
tak, to nie są jakieś trzy stopnie? Czy coś?
Myślę, że tylko tam pięciu, sześciu. Poniżej dziesięciu na pewno.
No dobra, no to już okej. No, yy, więc yy, czy wybuchło ci kiedyś piwo takie w yy, butelce? Bo już o kegach wiemy.
Hmm, domowe. Domowe się zdarzyło.
Ale twoje domowe, czy domowe od kogoś domowe?
Moje, moje domowe. W jednym przypadku to była wadliwa butelka, bo piwo dopiero zaczynało się nagazowywać, więc odrobinka ciśnienia wzrosła i po prostu denko punk, poszło sobie.
Mhm.
A w innym wypadku to było piwo, które faktycznie było przegazowane i później resztę butelek próbowałem odgazowywać, bo były mocno przegazowane. Na szczęście to było w skrzynce. Na tym stała jeszcze jedna skrzynka, więc ta eksplozja to wszystko było... Nie było odłamków wszędzie dookoła, to wszystko jednak było mm, No.
No właśnie, te odłamki szkła są bardzo niebezpieczne, bo one potrafią polecieć na sporą odległość.
Oj tak. No i to jest szkło, więc jest ostre i twarde.
Yy, no, no wiadomo, że szkło to szkło. <laughs>
W przypadku butelek plastikowych, no nie ma takiego ryzyka.
Mhm.
W przypadku puszek, no nie ma ciśnienia, które byłoby aż tak, żeby to na małe kawałki.
Mhm.
Po prostu gdzieś następuje rozszczelnienie, ewentualnie pff, wbije, ale puszka powinna jednak zostać mniej więcej w całości.
Mhm.
Więc jest bezpieczniejsza nawet jeżeli wybucha.
No, a mi kiedyś wybuchła w sklepie jeszcze butelka Grodziskiego.
Mhm. Mm, tak.
Zanim zdążyłam ją kupić. <laughs> Było to w supermarkecie, bo kupowałam w supermarkecie, przepraszam za to wszystkich badelarzy.
Mhm.
To było grodziskie z Grodziska.
Mhm.
Standardowe. Stoję przy kasie z koszykiem, mam w koszyku to, to piwo i pani kasjerka mówi, coś pani cieknie. Ja tak mm, patrzę, okej, faktycznie wylatuje pianka, po prostu z tej butelki już zaczęła kapać y, z koszyka.
Mhm.
I tak wzięłam tę butelkę, myślę, kurczę, co z nią zrobić teraz? No nie odstawię jej przecież na półkę, no bo to nie ma sensu.
No nie.
No mogę ją kupić już w sumie.
Mhm.
Nie wiem, czy ja jej nie naruszyłam, czy coś. Yy, na co pani kasjerka mówi, a da pani, ja to schowam sobie tutaj pod kasą, będzie okej. No i tylko zdążyła postawić pod kasą i słyszę pff, po prostu jej wybuchło koło nogi.
Mhm.
Ale całe szczęście nic się nie stało. Nie wiem, czy, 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 czy to było w jak, czy ona to wstawiła w jakiś pojemnik, czy coś.
Mhm.
W każdym razie powiedziała mi, że nie, nie, wszystko jest okej, tylko tam tylko eksplodowało.
Tylko eksplodowało, tylko urwało mi nogę, luzik.
No, yy, ale to był ten jeden, jedyny raz i z tego co pamiętam, to cała partia była jakoś mocno nagazowana tych grodziskich.
No grodziskie potrafiły być, pamiętam, że nawet z lodówki po otwarciu była fontanna i zostawało jakieś pół butelki do konsumpcji.
A zaraz potem właśnie jak mi wybuchło, yy, wypuścili z kolei partię, która była bardzo mało nagazowana. Widocznie chcieli usunąć problem, który tam gdzieś powstał.
Mhm.
No dobra.
Tradycyjnie w ogóle, podobno w Grodzisku nagazowanie brało się właśnie, nie było piwo specjalnie pakowane przed końcem fermentacji.
No. Mhm.
No bo jeżeli to doświadczeni piwowarzy domowi często robią, wiedzą, do ilu piwo odfermentuje i chwilę przed końcem fermentacji już butelkę, już tę drożdżę usuwają. No wiadomo, jest to, może być to skomplikowany proces, ale generalnie da się tak zrobić i wtedy te cukry, które zostały, nagazują piwo, więc nie trzeba, można zrobić refermentację bez dodawania surowca dodatkowego.
Chciałabym wrócić jeszcze do jednej rzeczy, którą powiedziałeś przy okazji mówienia o swoich domowych piwach.
Mhm. No.
Yy, bo mówiłeś, że ci denko odpadło od butelki.
Tak.
I było kilka takich przypadków w polskim krafcie, że odpadały denka od butelek.
Mhm.
Czy to były granaty? Czy to były wadliwe butelki?
Mm. Raczej wadliwe butelki, no.
Bo to jest rzeczywiście dziwne, dziwny sposób na rozwalenie butelki, że akurat dno odpadło.
Takie, takie granaty ćwiczebne. Tak, to były granaty ćwiczebne.
Ćwiczebne, okej. No dobra, to po czym rozpoznać, że jakieś piwo może być granatem?
No niektóre browary mają tendencję do produkcji granatów. O jednym już wspominaliśmy.
No tak, ale nie chcemy też szkalować.
Chociaż chyba już teraz nie mają aż tak.
Nie wiem, bo ja raczej nie pijam doktor Brew i doktor Brew nie przysyła nam nic też, żebyśmy sprawdzili, czy wybuchają.
No raczej nie. No tak. Piwa z dużym udziałem owoców, teraz obecnie popularne, jeżeli są niefiltrowane i niepasteryzowane, to tam się może coś podziać.
Mhm. No i z tym miał na przykład problemy Maryensztadt. Zresztą tak. Nie tylko z tym, bo pamiętam, że Sweet Sixteen w puszkach też tak coś...
Mhm. A to akurat była kwestia tego, że drożdże wcześnie, za wcześnie opadły.
Mhm.
Jakiś problem z tymi konkretnymi drożdżami w tym, tym konkretnym roku.
Mhm.
Wcześniej one działały ok i teraz nagle sobie przypomniały, już poszły spać. No nie, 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 zaraz, jeszcze musimy dofermentować. A że już było w butelce, w puszce, to był problem.
No właśnie, no ale też był taki problem z sour time'ami kilkoma, czy w butelkach, czy w puszkach, że one gdzieś tam sobie ruszały.
Mhm. Tak.
Yy, Gzub też miał przecież takie problemy, bo wybuchał sobie troszeczkę.
Gzub tutaj była refermentacja.
Mhm. No ale poza tym były jakieś takie pojedyncze przypadki.
Tak, bo wielu browarom się zdarzają pojedyncze, no ale jeżeli to jest pojedyncze, no to...
Nie, no wiadomo, że zwykle taki browar y, wtedy albo wycofuje piwo z rynku, za co później wszyscy, wow, brawo, szacunek, cudownie, zróbcie więcej takich.
Mhm.
Y, <laughs> albo no, też, też są takie sytuacje, że na przykład ktoś zgłasza problem, wybuchło mi piwo, browar przysyła w prezencie, znaczy w prezencie, w ramach rekompensaty jakieś inne, które nie wybucha, albo nową warkę tego, które wybuchło.
Inne, które nie wybucha. No. No i tak należy oczywiście robić.
Tak, no i takich, takich pojedynczych przypadków było sporo. Więc ym, po czym jeszcze można rozpoznać potencjalne granaty pojedyncze?
Mm, potencjalne.
Potencjalne.
No jeżeli bro-, mamy bardzo mocne chmielenie na zimno i też brak filtracji, pasteryzacji, może się pojawić hop creep.
Mhm.
Chociaż, bo to jest proces ciężki do opanowania.
Mhm.
W U S A czytałem, że niektóre browary specjalnie biorą pod uwagę hop creep w procesie produkcji. Wiedzą, że on wystąpi, więc piwo jest praktycznie nienagazowane, jak trafia do butelek puszek. Problem jest taki, że nie są do końca w stanie przewidzieć, ile nagazowania z tego hop creepa będzie. Jest to trochę loteria. No, co jeszcze? Myślę, że kierowanie się doświadczeniami z danego browaru, a w przypadku browaru kontraktowego to browar, gdzie to jest warzone, więc tutaj by się jednak przydało, żeby kontraktowcy pisali, w którym browarze warzą.
Mhm. Tak, no przydałoby się.
No bo jeżeli...
No takie problemy Maltgarden miał ostatnio, y, piwne podziemie z tymi, które powiedzmy można nazwać kontraktowymi piwami, no bo butelki warzą gdzie indziej.
Tak. Tak. No tak.
Um, więc zresztą tego samego dnia Maltgarden Piwne Podziemie ogłosiły, że mają problemy i wycofują piwa z rynku w związku z przegazowaniem, y, a później ogłosiły, że razem warzą piwo, więc
Jak to nazwali? Będzie wybuchowa kooperacja?
Coś takiego.
Wystrzałowa?
No.
Ciężkiego kalibru?
<laughs> Tak.
Będzie wybuchało podwójnie.
No, nie no, ale chyba...
Będzie duża butelka, w środku mała butelka. <laughs> Najpierw jedna, później druga. Nie, nie, mam nadzieję, że tak nie będzie.
Nie, ale to byłoby, wiesz, bo jak wypijesz taką wybuchniętą butelkę, w sensie, że wybuchła ta w środku, a z wierzchu została cała i co, i nalewasz sobie to piwo i wypijasz to szkło?
No? No tak.
To ze szkłem? Czy najpierw przez sitko?
Nie, będzie... Nie, nie, będzie w... Będą dodawali takie małe... Sitko małe do każdej butelki, albo będzie nawet wbudowane...
Przez gazę.
Nie, będzie wbudowane w szyjkę tej dużej butelki, żeby można było oddzielić szkło.
Myślę, że trzeba to opatentować.
Tak. W ogóle co robią amerykańskie browary, jeżeli jest potencjał, jest szansa, że dane piwo będzie uciekało? Często piszą w ogóle na butelkach, czy puszkach, czy sześciopakach, że uwaga, tutaj dodaliśmy owoców, to może ruszyć, może się przegazować, trzymajcie to cały czas w lodówce. Tylko że im jest łatwiej, bo od browaru do konsumenta bardzo często jest zachowany ciąg chłodniczy.
Mhm.
Sklepy piwne w U S A to są po prostu lodówki, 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 lodówki. A u nas półka, półka, kaloryfer, półka, półka, jedna lodówka.
<laughs> Tak, i jeszcze okno nagrzane.
Mhm.
Nie zapomnijmy o tym.
No ale nie, nie, żeby nie było tak, że jedziemy po tych sklepach specjalistycznych.
Bo bardzo cenimy sklepy specjalistyczne.
Tak, uważamy, że są bardzo ważne w całej tej piwnej kulturze. Sklepy specjalistyczne mają o wiele większą rotację piw, czyli przychodzi się i tego dnia jest piwo świeże, nowe, więc nawet jeżeli ono potencjalnie może eksplodować, to jeżeli kupimy je świeże i wypijemy świeże, to może nie zdąży wy- się przegazować.
Mhm.
Natomiast w marketach, jak coś stoi i sprawia problemy, to zanim ono do tych marketów trafi, zanim przez całą tą logistykę przejdzie, będzie stało na tej półce, absolutnie nie będzie w pobliżu lodówki, nie ma nawet takiej możliwości, szansy, zapomnijcie. Ono teoretycznie jest zdecydowanie bardziej, ma większy, jest obarczone większym ryzykiem.
Mhm.
Ale też nie mówmy, że no, jest jakieś straszne ryzyko, no bo to są jednak pojedyncze przypadki.
Pojedyncze przypadki, ale takie, no tak jak mówiliśmy, zapadające w, pa- w pamięć, ale też potencjalnie bardzo niebezpieczne.
Zapadające w pamięć. Tak.
Komuś może kiedyś oko wydłubać albo coś. No.
Życie, życie jest ryzykiem. Nie. Co?
<laughs> Nie, to, to nie tak.
Nie, nie, to nie to, to nie to.
No, także yy, w sklepach specjalistycznych lepiej kupować.
Mhm.
Chociaż moje doświadczenia, a będę teraz jechać po sklepach specjalistycznych, są takie, są takie, że w sklepach specjalistycznych zwykle jest jednak trochę cieplej niż w supermarketach.
No, a mieliśmy tego nie robić, no okej.
Jest, jest coś takiego.
Mo- nie, wiesz co, ja wiem dlaczego. Po prostu wchodzisz do sklepu specjalistycznego i emocje powodują, że jest ci cieplej.
No. A rozumiem emocje. Mhm, okej.
Emocje związane z tym, że jejku, co tu ciekawego upoluję. To jest to dlatego. A w supermarkecie nie, supermarket. Mm, mm.
Nie, ale w, w sklepach specjalistycznych są jeszcze dodatkowe emocje związane z tym, że ktoś będzie mi chciał doradzać i może być zabawnie.
A to doradzają ci?
<laughs> E, nie, ale czasami chcą. Jak jestem z tobą, to mi nie doradzają, bo zwykle jest, a nie, pan się zna, to nie trzeba doradzać. A jak ja przychodzę, to jest tak, hmm, może w czymś pomóc?
Kliczka dla pani?
<laughs>
Lindemansek? To mamy dobre miodowe.
Nie, tak, tak, szukam czegoś miodowego.
Nie, nie, grodziskie, nie, nie, ono jest wędzone.
Tak, wędzone. Nie dla kobiet, nie wolno.
Nie, zdecydowanie.
No ale to już nasze takie heheszki.
No.
Także uważajcie na siebie.
Mhm. Tylko tak.
Trzymajcie piwa w lodówce. Nie trzymajcie piw w tapczanie.
Dokładnie tak. Jeżeli chcecie mm, zminimalizować szanse, że coś wam wybuchnie, po prostu piwo tam, gdzie jego miejsce. Lodówka.
Mhm. Bo raczej nie będziemy wam mówić, unikajcie browaru tego, tego i tego, bo one wybuchają. No bo to trochę nie w porządku.
Bo raz, wy... zwłaszcza, że raz wybuchło, a później przez trzy lata wszystko może być idealnie.
No właśnie. Mhm.
Bo przecież browar bierze pod uwagę to, co się stało i stara się, żeby to już się nie pojawiło znowu.
Tak. Dlatego ostrożnie z piwem, do lodówki, z lodówki do buzi.
Przede wszystkim. No i pijcie świeże, no. Jeżeli wiecie, że jest jakieś świeże piwo, kupujecie do lodówki, pijcie świeże, będzie najlepsze i się nie przegazuje.
Mhm.
No, więc wy pijecie świeże piwo, a my się widzimy.
A my wybuchamy jak granaty. <laughs> I widzimy się <laughs> za czas jakiś.
I widzimy się.